Cześć kochane konstylaczki, witam Was ponownie na moim kanale. Jeśli jesteś tu nowy, cześć, ja nazywam się Konstylencja. Jeśli chcesz się czegoś więcej o mnie dowiedzieć, zapraszam Cię na mojego Facebooka, Instagrama oraz Twittera. Wszystkie adresy znajdziesz na dole. Jeśli dzisiejszy film Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić kciuka w górę oraz zasubskrybuj mój kanał. Jeśli jeszcze tego nie robisz, naciskaj szybciutko teraz ten czerwony przycisk. W dzisiejszym odcinku, jak pewnie widzicie po opisie, zaczynamy nową serię i udajemy się do second handu Bigastyl. Po to, żeby pokazać Wam, zdradzić Wam kilka trików, jakimi ja od lat posługuję się przy wyszukiwaniu perełek właśnie w second handach. Do takich sklepów chodzę praktycznie od 14 roku życia. Pamiętam, że kiedyś to było takie, wiecie, niezbyt modne, nie mówiło się o tym jakoś głośno, że idzie się do takiego sklepu właśnie z drugiej ręki, tylko raczej po cichu, po kryjomu kupowało się jakieś stylizacje w second handach, a później w szkole robiło się na przykład furorę, bo się miało fajny ciuch. Kilka lat już minęło, czasy się pozmieniały, ludzie zaczęli częściej chodzić właśnie do second handów i okazuje się, że można tam znaleźć niezłe cuda. I to nie jest tak, jak popularnie myślimy, że możesz tam znaleźć tylko rzecz używaną. Nie, można znaleźć rzeczy nowe, z nalepkami, są to nawet buty, które mają nalepki wszystkie na podeszwie, nie są w ogóle używane, są to ubrania z metkami takich marek jak New Look, jak Primark, jak Atmosphere. Uda się też znaleźć czasami coś markowego jak Chanel, Dolce Gabbana, Armani, Versace. No dużo, dużo by wymieniać, ponieważ ja już na te second handy chodzę od 14 lat. Dużo tych miejsc przerobiłam i dzisiaj chcę razem z Wami pójść do Bigastyl, pokazać Wam, jak wyszukać taką perełkę, czym się kierować, zdradzę Wam moje triki i mam nadzieję, że tym sposobem zachęcę Was do pójścia właśnie do Bigastyl. Ok, ja mam na sobie wygodną bluzę oversize'ową, nomen omen, która także jest zakupiona w second handzie. Ubrałam ją, żeby mi było wygodnie podczas wyszukiwania naszych dzisiejszych perełek, które uda nam się znaleźć w Bigastyl. Także zbieramy się i do dzieła! My już jesteśmy na miejscu w Bigastyl i zaczynamy nasze poszukiwania. Jak pewnie widzicie, jest tego sporo, więc jest co robić.
Pierwsza zasada to przede wszystkim cierpliwość. Musimy po prostu poszukiwać naszej perełki sztuka po sztuce, przewijając po kolei wieszaki jeden za drugim. W poprzednim odcinku wspominałam Wam, jakie będą najgorętsze wzory na wiosnę 2019. Teraz tutaj w Bigastyl postaramy się odszukać te najmodniejsze printy. Etnoklimaty. Zobaczcie, to jest dokładnie to, co mówiliśmy w ostatnim odcinku na temat wzorów, kolorów etno. Mamy tutaj żółte wzory, fioletowe. To są teraz najgorętsze trendy na wiosnę. Następne kwiaty. Klasyczne paski, to nigdy nie wychodzi z mody. Dużo kwiatów na pewno idzie znaleźć, to oczywiste, no bo przecież mamy wiosnę, tak? Ale szukam czegoś, wiecie, zwierzęcego. I jest nasza panterka, najmodniejszy trend sezonu wiosna 2019. Druga ważna zasada, jaką należy stosować podczas udania się do właśnie second handu, to nie sugerowanie się rozmiarem z metki. Tutaj jesteśmy teraz na sekcji rozmiarów XXL i zobaczymy, co uda nam się tutaj znaleźć. O, i mamy znowu najmodniejszy print sezonu, panterkowa sukienka. Może być ona troszeczkę za duża na nas, jeśli nosimy na przykład klasyczną M-kę, ale wystarczy, że przewiążemy się w talii paskiem i stylizacja będzie odpowiednia praktycznie na każdy rozmiar. A jak już przy dużych rozmiarach jesteśmy, to pamiętajcie, że możecie kupić sobie dużą oversize'ową koszulę, związać ją w pasie i potraktować jako sukienkę. Może to być oczywiście koszula męska, czemu nie? Teraz kobiety noszą się bardzo męsko, bo jak Wam wspominałam w pierwszym odcinku na temat trendów, nosimy teraz garnitury i tą męskość zamieniamy w kobiecość. W ostatnim odcinku wspominałam Wam, że bardzo modny jest wzór tak zwanego szkicownika, czyli są to po prostu jakieś drobne rysunki na materiale. I zobaczcie, co tutaj znalazłam. Piękną białą bluzkę z jakimiś rysunkami z Paryża. Kolejna panterka, tym razem w wydaniu krótkiej bluzeczki ze stójką. To też jest gorący trend. Można na to narzucić jakąś marynarkę i stylizacja już jest gotowa. Trzeci trik na poszukiwanie odpowiednich perełek to szukanie ich po prostu po markach, więc zwracamy uwagę na metki.
To jest hit. Najgorętsze trendy na wiosnę to przede wszystkim printy zwierzęce, czyli także i krówka. Taką spódnicę, tak jak wspominałam Wam w poprzednim odcinku, najlepiej zestawiać z minimalistyczną stylizacją. Niech ta część garderoby będzie gwiazdą Waszego outfitu. Jest i panterka. A tutaj propozycja etno spódnicy. Zobaczcie, jaki ciekawy fason. Z powodzeniem będzie pięknie wyglądać do zwykłej czarnej bluzki. A, no i zobaczcie, co znalazłam. Jeden z najgorętszych kolorów na ten sezon. Limonkowy. Nie trzeba udać się do sieciówki, żeby znaleźć najmodniejsze fasony i kolory. A tutaj kolejna w nieco innym odcieniu. Nie przekreślajcie ubrania wiszącego na wieszaku. Wiadomo, że tutaj te ciuszki nie będą wyglądać tak pięknie jak w ekskluzywnym butiku. Warto je zabrać ze sobą do przymierzalni i zobaczyć, jak leżą. No i przechodzimy do sekcji dodatków. Zaczynamy od torebek. No i Biga tym razem nas też nie zawodzi i znajdujemy print panterkowy na torebce. Gorącym trendem na wiosnę 2019 są również miniaturowe torebeczki. Słodka. Znajdziemy tutaj także print węża. Znajdziemy tutaj też takie perełki jak nowe torebki, chociażby z Primarku. To jest niemożliwe. Mój ulubiony serial w Biga Styl. Proszę bardzo. Przyjaciele i ich kawiarnia Central Park. Teraz zabieramy koszyk i wybieramy rzeczy do przymierzalni, żeby pokazać Wam stylizację na mnie. Nie wiem, czy jeden wystarczy. Zobaczymy. Podczas wybierania ubrań do przymierzalni nigdy nie sugeruję się ani rozmiarem, ani tym, jak to wygląda na wieszaku. Po prostu zabieram to, co wpadnie mi w oko, albo co jest modne w chwili obecnej. Sprawdzam, jak leży na mnie, próbuję to zestawić z tym, co już mam, albo z tym, co jeszcze uda mi się znaleźć w second handzie.
To jest kombinezon, o którym wcześniej Wam wspominałam. Zobaczymy, jak będzie wyglądał na mnie. Ogólnie nie wyglądam najlepiej w kombinezonach, ale strasznie mnie ciekawi, jak to leży. To też już wcześniej Wam pokazywałam, przykuło to mój wzrok. Jest to niestety krótki kombinezon, więc nie na moją sylwetkę, ale myślę, że jeśli dołożę do tego rozkloszowaną spódnicę, to góra będzie fajną bluzką. Może walentynki już były, ale na przyszły rok możemy się już zaopatrzyć. Dużo osób mylnie sądzi, że w second handach znajdujemy dosłownie ubrania z drugiej ręki. Często udaje się znaleźć nowe produkty, tak jak i ta sukienka z New Looka. Na szczęście udało się już wszystko zmierzyć. Nie pokazałam Wam wszystkich stylizacji. Zostawiam to do następnego odcinka, w którym pokażę Wam, co udało mi się kupić w Bigastyl. A teraz idę już do kasy, zapłacić za moje zakupy i lecimy do domu. Jak widać, torba jest wypchana po brzegi. Może chcielibyście zobaczyć, co mam w środku? A i owszem, zobaczycie, ale to w następnym odcinku dopiero za tydzień. Także torbę z Bigastyl sobie na razie odkładamy. Możecie być pewni, że jest tam dużo fantastycznych perełek, które z chęcią Wam pokażę. Ok, przejrzeliśmy cały asortyment Bigastyl w Chorzowie.
Troszeczkę nam to zajęło czasu, ale bardzo się cieszę, że udało się zrealizować ten odcinek, ponieważ znaleźliśmy świetne produkty. Zakupy, jak widzicie, są i jak zobaczycie w następnym odcinku, co udało się kupić, są bardzo udane, tego jestem pewna. Obserwujcie nas, żeby nie przegapić tego odcinka. Najlepiej naciśnijcie dzwoneczek i subskrypcję i wtedy YouTube Was poinformuje o kolejnym odcinku, który wrzucę. Znaleźliśmy najmodniejsze trendy na wiosnę 2019, a jeśli nie widzieliście moich poprzednich odcinków, to tutaj zostawiam Wam linka i 3 odcinki, w których rozmawiamy sobie o trendach na wiosnę 2019, o kolorach i wzorach. Udało nam się znaleźć takie wzory, jak na przykład panterka czy krówka, najmodniejszy kolor wiosny, czyli na przykład limonka i wiele, wiele więcej, jak też zresztą zobaczyliście w tym filmie. Cieszę się, że Bigastyl ma taki szeroki asortyment i bardzo modny, także z całego serca polecam Wam Bigastyl, to jest sieciówka, która istnieje w całej Polsce, także sprawdźcie, czy w Waszym mieście taki second hand jest. A jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Do zobaczenia wkrótce. Hej!